Witam na kanale Gazetki i Promocje, największym kanale polskiego YouTube'a, na którym zawsze znajdziesz aktualne promocje ulubionych sklepów Polaków. Jeżeli teraz zasubskrybujesz nasz kanał, nie przegapisz żadnej ciekawej promocji, a jeżeli wciśniesz dzwoneczek, będziesz otrzymywać informacje o nowych ofertach. W opisach do naszych filmów znajdziesz także inne ciekawe oferty naszych partnerów. Zachęcam do oceniania naszych filmów, a jeżeli coś szczególnie przyciągnie Twoją uwagę, to napisz to w komentarzu, aby inni także się dowiedzieli. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w sklepie.